I gramy dzisiaj w Brawlika.
Z Andrzejem.
Wielki powrót z Andrzejem. Przywitaj się, Andrzej.
Witajcie, siemaneczko.
Siemaneczko. <laughs> Wielki powrót do Brawlika. Dawno nie było mnie na tym kanale, ale dzisiaj zagramy sobie zadymiarzem. Którego zadymiarza wybierasz?
Obejrzmy
O, wybieramy tego zadymiarza.
tego.
Rosa.
Rosa. <laughs> O, odblokowujemy wydarzenie. W którym wydarzeniu dzisiaj zagramy?
O, jest coś. Czekaj, czekaj.
O, coś nowego. I 10 diamentów. Klejnotów.
Klejno.
W którym wydarzeniu zagramy, Andrzeju?
Może tym ostatnim.
O, no, gorąca strefa, najgorsze. Pamiętajcie, żeby za chwilę zobaczyć piosenkę ekipy, albo już ją widzieliście. Ponieważ ekipa to nasza drużyna i ją promujemy.
Andrzej, komentuj coś.
Mamy... Dawaj, dawaj jakiś komentarz. Patrz. Bijemy go. Dobrze, leży.
Andrzej musi coś mówić. Ja się stresuję. No, jego pierwszy raz.
Leży, leży. Nie martw się, nie martw się. Zaraz ktoś nam chyba w plecy strzeli, bo tam się jeden zakradł.
Bo już z tyłu idzie.
Patrz, jacy my jesteśmy mocni.
Na drugą musicie iść. Musicie dwie przejąć.
Spokojnie, spokojnie, tak, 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 spokojnie.
Na luzie.
Ja już idę na drugą.
Tu jest gość.
Patrz, jak go niszczymy, Andrzeju. Leży, leży.
Andrzej, co?
Leży, leży.
Odzywaj się.
Dobrze. Przejęliśmy jedną gorącą strefę. Zostawcie komentarz. Wszystkiego najlepszego, Andrzej.
I suba.
I suwa, suwa i lajki, lajki też.
I lajki, lajki, dużo lajków.
Zaraz chyba wygramy tą giereczkę.
I dzwoneczek, o dzwoneczku pamiętajcie.
Trochę przerwy od Ligi Mocy, bo każdy nagrywa Ligę Mocy. Ale ja...
A jak tam pogoda u was?
Jak tam pogoda u was?
Napiszcie w komentarzu.
Niszczymy, niszczymy. Dobrze. Uj, niedźwiedź. Leży. Chyba wygramy, chyba wygramy. Nie wiem, dlaczego nasz Rico stoi sobie tam, ale jest wygrana. Wygrana, widzowie. Elvi gwiazda gry, czyli my. Dobrą postać wybrać, Andrzej.
No, dobrze.
Dobrą. To by było na tyle w tym odcinku. Już jedną giereczkę wygraliśmy.
Kolejny odcinek za chwilę.
Kolejny odcinek kiedyś będzie.
Pożegnaj się, Andrzej.
Pa, pa.
Pa, pa!